Cześć, z tej strony SimFury.
Siemano, ludziska, to NeZ.
Nie powiem, jak to wyglądało.
Dobra, jesteśmy w tym momencie, co cały czas ginęliśmy i wykombinowaliśmy, co mamy zrobić.
Co tak, i znaleźliśmy, co mamy zrobić. Raz. Akurat.
Tym się w ogóle trafić nie da. I mieliśmy zrobić coś takiego.
Ja prowadzę.
Perfect.
Oh, come on.
But we still need bikes.
Czekaj, czekaj, czekaj. Perfect, but we still need co?
Bikes.
Przeskoczymy tam? Dobra, próbuj. Tylko dawaj od razu boosta.
Iha! Shit! <laughs> Druga dziura.
Na lewo, na lewo, na lewo.
I told you about my bike collection.
Na lewo. Po ścianie, po ścianie, po ścianie, na lewo.
Widzę, widzę.
<laughs> Nie chcę
I miss my
Czekam, aż powiesz po prawej, nie?
tego znowu.
A będzie po lewej.
Each built to the exact specification.
Jezus.
My się przywitaliśmy przynajmniej normalnie?
Tak!
Już nie pamiętam.
Co ja kręciłem ci się pod nogami.
O, chodź, czekaj. O, można.
Dude, what the fuck?
<laughs> Patrzyłem, czy można po suficie.
<laughs> Dobre, dobre. Skok.
Widzę. Oh, shit.
Niezła przyczepność.
<laughs> Widzę. Okay. Oh, shit.
Oh shit, shit. Stój, stój. Boost. Uff.
Na farcie.
Za blisko. Skok!
Da, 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 da.
Zabijesz nas, <laughs> zabijesz nas, wiem, że nas zabijesz. Zabijesz nas. Nie dojedziemy. O, a może? Nie!
<laughs> Wow! I love this shit.
Jesus, jakie to ma przyczepność. Normalnie antygrawitacja.
We will need to use the cable car to cross over.
We will be like fish in a barrel.
No choice.
Okej.
The professor will be well guarded.
Okej.
They will be expecting us.
Dajcie mi zejść, dajcie mi zejść. Okej, już? <laughs> Nabawiłeś się. Dobra, nie wiem, jak to ja wchodzę tam. The fuck?
Mi się przynajmniej to udało. To jest akurat głupie.
Co, że możemy nachodzić na siebie tak.
Oh shit, holy shit, fuck, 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 tam jest koleś.
Co? Co? Co?
Nawet czterech.
I'll be right there.
Gdzie? Na lewo czy prawo?
<laughs> Na prawo.
A nie, to jest ten nasz.
Jeszcze widziałem gdzieś tego zombie.
O fuck, coś we mnie strzela od boku. The fuck, gdzie on jest? What the...
Na dole.
Ja się zastanawiam, skąd we mnie strzelają. Okej.
Dead. Słyszałeś, co on powiedział?
Co?
Wszyscy kopaczek poniżej 12 roku życia.
Nie, <laughs> nie chodziło mu o miners, tylko minors.
A nie miners?
Minors. Że... Czekaj, jak się tłumaczyło na polski minors? Cholera jasna.
Miners mówią.
Nie, minors.
Ło, shit.
No, zauważyłem. Czekaj. Jedna... A nie, nie ma friendly fire, bo właśnie chciałem teraz zapytać, czy jest friendly fire.
Mój wygląda jak badass.
Nie, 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 to jest minors. Na pewno. Tylko nie pamiętam, jak to się tłumaczyło, no, że ten, nieletni, o.
Nie lepiej?
No, minors, M-I-N-O-R-S, to jest nieletni.
Daj! No, akurat ta amunicja mi się skończyła.
Tak? No, ja też musiałem akurat wyreloadować. Jesus!
Co?
Jak oni drą mordy.
To mnie nie.
A u mnie cały czas. Czy da radę potem wejść? Jakoś się wdrapać, czy coś? Nie? Dobra.
Dobra, tędy. Chyba. No.
Nie wiem, ja zbieram amunicję. Chyba znalazłem inną trasę.
Tędy na pewno nie.
Może jednak nie znalazłem a może jednak znalazłem inną trasę? A gdzie my właściwie mieliśmy iść?
Do tego czegoś u góry.
Do tego karta.
Yep. No, co za skunks.
Więc do tego naszego kolesia.
A ja się <laughs> cofnąłem do początku, fuck.
To żeś dolazł. Jak tam skoczyć?
God damn it. O, jest jeszcze jeden przeciwnik.
Tam.
Czyli tam mamy iść. Tylko jak tam wejść?
Cześć.
Hmm?
Ja już jestem.
Jesteś już?
No.
Którędy?
Haha!
A, dobra, widzę już. Chyba.
Co prawda prawdopodobnie się dostałem tam całkowicie naokoło, ale się dostałem.
God damn it.
Mam może jednak nie.
Na pewno jesteś tam, gdzie masz być?
Tak.
Na pewno.
Tak.
Tak.
W ogóle się nie ruszył, nie strzeliłem mu raz, nic.
Mhm.
AI trochę głupie jest w tej grze.
A ja cały czas nie wiem, którędy tam skoczyć.
No co ty? Patrz. Musisz się dostać na tamten budynek. Tutaj. Z niego przejść na ten.
To ja nie wiem, gdzie to jest.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj.
Dobra, chyba widziałem, jak przebiegłeś na dole.
Czekaj, wchodzę po linie gdzieś na górę.
To jesteś nie chyba w tym budynku, co powinieneś.
Dobra, gdzie ty jesteś?
O, widzę cię.
Gdzie ty jesteś?
Widzę cię na dachu.
O, widzę cię teraz, tak.
Tutaj wskocz na ten budynek obok.
Na ten tu?
Tak.
No.
I teraz tutaj do końca dojdź i w prawo masz te rusztowania.
No.
Przez te rusztowania.
To coś?
Nie, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo powiedziałem, nie w prawo.
A, <laughs> A po tym, jo?
Tak, tędy.
A. A popatrz.
A chociaż jak podejdę tutaj, to chyba nas przeteleportuje.
Nie, no czekaj, daj mi sobie wskoczyć. Się pobawić. God damn it.
Zestrzelą linę.
There's the stockade where they're probably holding
Myślisz?
Mhm.
Winslow.
If he's still alive.
Do nas strzelają.
Nagle zrobiło mi się dużo głośniej.
Kill them and bring them to me. You're the sniper, snipe.
Kill them and bring them to me.
Nuisance. Here, take this. I don't need it.
Dobra. Oznaczenie było tylko o tym.
Take it.
O przemocy, tak?
A jeszcze draksy?
Użycie narkotyków. Erotyka według mnie powinna być też być.
Nie, no są wszystkie zasłonięte.
Przemoc, tak? Jest rzeczywiście. Ale no... <laughs>
Przekleństwa były? Nie, jeszcze jakoś nie kojarzę.
Jeszcze chyba nie było.
Chyba że nasze.
No chyba, że nasze. <laughs>
Dark Seraph snipers.
A good sign.
Good.
We must be close.
Uważaj, snajperze.
Tak, wiem.
Oh shit!
Dwóch.
Mhm. I dlatego dostaliśmy snajperki.
Gdzie? Bo mi się amunicja trochę sobie przykończyła w snajperce.
Znaczy, ja mam jedną 6 naboi.
A ja mam shotguna. Chcesz?
Dobra, jednego już zabiłem.
Chcesz shotguna?
Oh, come on.
We must move this door.
Spoko, dam radę.
Czekaj, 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 weź chodź tu. Fuck.
Za późno. Czy tam były dwa działy?
Chciałem, żebyś wziął snajperkę.
Działa? Tak, tam były dwa działa.
Nie wiem, czy działa, czy nie, ale widzę dużo beczek wybuchowych. Dobra, gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Cofnij się.
Ja jestem przy bramie.
Do tego domku wejdź.
Którego?
Tu, tu. Tu masz snajperkę. Naboje.
Tylko trzy, kurde.
Możesz dać mi shotguna.
Ale shotgun był w tej chyba chacie. Bo ja go nawet nie podnosiłem. W tej albo w tamtej obok. W którejś chacie na podłodze leży.
Tu jest druga snajperka.
Wait a second. Nie, no mówię, w którejś...
To może jednak wziąłeś po prostu naboje.
Nie, nie brałem. Ja nawet snajperki nie mam przy sobie. Fu, shotguna.
Mhm. Dobra, fuck it.
Nie no, gdzieś był, no. Cholera.
Chyba że ty widziałeś tego mojego.
Co wziąłeś?
Co wziąłem?
Co już wziąłeś?
No. Bo ja wyrzuciłem go na chwilę, żeby zasnajpować snajperów.
Ale nie, broń nie zostaje na podłodze.
Don't let them get through!
Tak, zostaje <laughs> właśnie. Tak.
No to możliwe, że widziałem twojego.
O shit!
Mówiłem.
Watch where you're shooting! They'll bring the whole place down on us!
Be careful. Those barrels are explosive.
Dobra.
Kill them, not us!
Czyli mamy strzelać w te barrelsy.
You two flank them. Get to higher ground.
Dobra.
Shut up, old man!
Fucking hell.
Mamy się dostać na wyższy ten.
Tak, wiem. Patrzę, czy tutaj gdzieś wskoczę, ale chyba nie. Nie. Czyli tamtędy coś.
A, tam jest drabina.
A, jo. Aha.
Czyli jakoś... Nie.
Dobra, ja się dostałem na ten budynek. Stąd chyba dam radę wskoczyć na drabinę. Yep.
Zjechała w dół? Jop.
Nie.
Nie. Good.
Z tyłu. Od ściany do tego, do budynku. Fuck, strzelają we mnie cały czas.
Jest coś?
Nie.
Tu jest jeszcze jedna snajperka.
Bo on pod kątem się odbija i nie mogę trafić, wiesz?
No odbija się pod kątem, tak, ale po prostu musisz wycelować. Dawaj, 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 dawaj. Nic nie widzę, wszystko jest zblurowane i na szaro. O, jesteś.
Tu snajperka.
O, fuck, widzą mnie tutaj.
To ci widzi.
TPP działka.
Skąd wiesz?
No bo strzelali <laughs> przed chwilą we mnie. Dobra, tu już chyba jesteśmy bezpieczni, nie? Nie, nic.
To mieliśmy zrobić.
Tak. Tak.
Selina!
The fuck?
Selina! Help me! Get me loose! I can fight!
Kitten, it's about sacrifice. Yours and mine. And I will miss you.
Selina? It's the serum talking! Get me loose!
Co?
Czekałem na headshota.
I teraz tamta będzie po naszej stronie.
She's gone.
Myślisz?
This one's still alive. Green-eyed crazy, but alive.
Finish him!
It is a she.
Then kill her! Filthy cowards! Shoot me like this! I would do it myself.
No.
Ty suko.
She's coming with us.
Jedyna kobieta w teamie, a jako jedyna ma jaja.
Tainter. She's bleeding to death.
But
She's my daughter.
O, god damn it.
He? Widzisz? He?
Przeciwnik jest już nawalony tym serum.
No i co? To jest jego córka.
I'm meaning to ask you something.
what?
Rourke, I got. But how did a healer turn out to be such a hard case? You can't shut up, can you?
Kto powiedział, że ja jestem healerem?
Back in the war, while she was off defending Mucho, the entire village was wiped out by PSI.
Ja jestem mięśnie, ty jesteś mózg, nie ma żadnego healera.
She was one of the only survivors.
Teoretycznie mózg.
No niby powinien być to.
Jej braciszek gdzieś. Wow, shit.
Jesus fucking Christ!
Tutaj chyba będę musiał trochę ściszyć.
Au!
Seer, healer, or warrior. Every man must see his own destiny through to its end. There is no other way.
Spoko, tylko czemu tak głośno?
We can signal the
A teraz znowu po cichutku.
Wait.
We've got to destroy the mines.
Wow. Pamiętaj, żeby to przećwiczyć potem.
Leave nothing for Prescott. If we overload the main generator in the center of town, it is sure to blow.
Ta.
No, Professor. You're not well enough yet.
I think the fastest way to accomplish this will be to somehow cap those smokestacks.
Okej.
I'll do it.
So will I.
Hurry, you two.
Ja też.
There's no time to waste waiting around.
Albo nie. Dajcie mi faceta w końcu do kontroli.
BSI troops are due here to clean up this mess they made.
Push me. I would like that. Come, Professor, to that ridge. You too, Jack.
Jack?
Ona miała Serena chyba. Nie. Czyli jednak będziesz zmieniał postacie.
Jop. Już zauważyłem, zanim to się odpaliło, że byłem za plecami tego czerwonego kolesia. Ma jakieś inne bronie? Nie, ma to samo. Czekaj, powyciągam sobie wszystkie bronie, żeby wyglądać normalnie.
Żeby co?
Nie, bo na moim ekranie nie miałem żadnych broni.
Aha. Na dół?
Póki ich nie wyciągnąłem chociaż raz. Co? Mamy zejść na...
Da radę doskoczyć? Jak myślisz?
Gdzie?
Tam.
Do budynku?
Do Crane'a.
Nie, nie pod tym kątem.
No.
<laughs> What the fuck?
Let's move.
<laughs> No co?
Znaczy, no, bo u mnie ty się po prostu poturlałeś i zoomnęłeś na ten.
Bo jestem genialny.
What the fuck?
<laughs> Po prostu pobiegłem i skoczyłem.
Nara.
I zrobiłem łuciu! O shit! Nie, nie.
Coś się... Co żeś zrobił znowu?
Die, bitch.
Mi się naboje do shotguna przydały, mam tylko 8. Au.
Chyba się jednak cofnę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Co? O, shit! Gdzie oni są? Suki.
Koleś przeskoczył przez okno twarzą w przód.
A masz. <laughs> Okej.
What the... Za dużo ich tutaj jest.
A, to ty. No, spróbuj mi ich wylurować, to ja ich zasnajpię.
Czekaj. Dobra, tam jest 4. Tam jeden leży chyba. A ty siedzisz tam. Okej.
Bo ja za snajpera robię.
Mhm.
Tylko ich nie widzę, bo są po budynkach.
To wciśnij Z.
Ale to mi nic nie da.
No jak? No zobaczysz przynajmniej gdzie są.
Czterech tylko ich jest.
Jak 4 tylko.
Ja widziałem tylko czterech u siebie.
To rozejrzyj się.
Co, jeszcze pode mną są?
Mogą być.
Shit!
Nikt nie powiedział, że nie.
I znowu muszę się cofnąć.
Co, bo co? No spadłeś.
No. Nie, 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 nie.
Bo nie chce mi podskoczyć.
No, myślałem, że można się wdrapywać wszędzie, ale chyba jednak nie.
Shit!
God damn it. What the
Fudge?
fucking fuck.
Nie. Czemu iskry lecą?
Co, od czego?
Coś we mnie strzela. O shit!
No jakiś koleś w las. Wow.
Dwójka. Den, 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 den.
Fuck, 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 fuck. Shit. Z.
Ah, Jesus fucking shit.
No mózgu healuj. Dobra, tłukłem go i jest drugi. Fuck. Fuck, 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 fuck.
Ja nie wiem, jak ty nie możesz w nich trafić, nie?
Co jak trafisz? Bo ja go tłukłem pięściami.
To, o, czysto.
Już wszyscy?
Mhm.
No, tak to wyglądało.
Na moim widoku tak. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu.
Przeładowane, to przeładowane, dobra.